Ten smartfon można nagrywać maksymalnie do 4K 60 klatek na sekundę w HDR. Przednia kamera, możemy zrobić zbliżenie. I możemy przechodzić między obiektywami podczas nagrywania w HDR. Co jest niezwykłe, żaden inny smartfon tego nie potrafi w HDR-ze. Jest pierwszy na świecie. No i wygląda to nieźle. Dlaczego pani tutaj idzie? Specjalnie tu przyjechałem, gdzie nie ma nikogo. <clears throat> Ja nie wiem, jak to jest, że jak pójdę do kina, nie ma nikogo, siądę sobie na jakimś tam miejscu i ktoś przyjdzie i siądzie obok. Może te seanse o 12 to są dla tych kolorowych, nie wiem. Ale zróbmy zooma. I tu jest tak samo, zawsze się ktoś musi przykleić. Po co ta baba tu idzie? Nie ma miejsca w parku więcej. Maksymalna jasność twojego urządzenia. Maksimum, więcej się już nie da. Wygląda fajnie. Czy ona musi tu iść? Mało jest miejsca? No dobra. W szerokim obiektywie można przechodzić między obiektywami. 1x. No i to wszystko działa, można powiedzieć. Tak jak w normalnym nagrywaniu. Tak i tutaj. Jest strasznie mokro, ja mam letnie buty. Jakaś taki szrot, rosa jesienna, zimowa, więc trzeba będzie stąd uciekać. Zobaczcie, na jaka jest jakość. To jest niesamowite. To jest po prostu zajebiście. No. Pozdrawiam.